Chwała Bogu. Mamy ten cudowny przywilej, że jako ludzie możemy mieć w swoich rękach największy skarb, jaki na tym widzialnym świecie istnieje. To jest Słowo Boże. Nie ma większego skarbu niż Słowo Boże, ponieważ to jest Słowo, które pozwala nam poznawać naszego Boga. To jest Słowo, które sprawia, że nasze życie zaczyna się zmieniać i stajemy się dziećmi Bożymi przez tą prawdę, którą tu poznajemy. I jak każdy skarb, do tego skarbu też potrzebny jest klucz. Każdy skarb, który jest coś warty, jest dobrze ukryty i nie każdy może go sobie po prostu wziąć. A do tego skarbu kluczem jest Duch Święty, jak wszyscy wiemy. I oby ten Duch napełniał nasze serca, abyśmy mogli <clears throat> właściwie pojmować to, co Bóg chce do nas powiedzieć, bo zaprawdę są to słowa, które potrafią zmienić życie człowieka i uczynić go szczęśliwym. I chciałbym się podzielić kilkoma słowami takimi, z którymi Pan do mnie docierał. I to jest w Ewangelii Marka w czwartym rozdziale od trzydziestego piątego wiersza. I rzekł do nich owego dnia, gdy nastał wieczór: przeprawmy się na drugą stronę. Opuścili więc lud i wzięli go z sobą tak, jak był, w łodzi, a inne łodzie towarzyszyły im. I zerwała się gwałtowna burza, a fale wdzierały się do łodzi, tak iż łódź już się wypełniała. A on był w tylnej części łodzi i spał na wezgłowiu. Budzą go więc i mówią do niego: Nauczycielu, nic cię nie obchodzi, że zginiemy, że giniemy? I obudziwszy się, zgromił wicher i rzekł do morza: Umilknij, ucisz się. I ustał wicher i nastała wielka cisza. I rzekł do nich: Czemu jesteście tacy bojaźliwi? Jakże to, jeszcze wiary nie macie? I rzeczywiście sytuacja taka, że <clears throat> człowiek zdawałoby się, że może się przerazić, ale z nimi jest Pan.
I rzeczywiście, przecież oni widzieli już tyle rzeczy, tyle się stało, tyle cudów widzieli. I co? I w takiej, w takiej chwili doświadczenia nagle są przerażeni. I właśnie czytając ten, ten fragment, jakby bardzo odczułem, że jest to kierowane do mnie, dlatego że oni wtedy na tym jeziorze doświadczali tego tak dosłownie, a my doświadczamy tego każdego dnia, kiedy przychodzą różne zawirowania w naszym życiu, kiedy diabeł rozpętuje wokół nas jakąś burzę i wtedy przychodzi jakieś zwątpienie. A Pan mówi, jakże to jeszcze wiary nie masz? Człowieku, zapomniałeś, co się stało w twoim życiu? Zapomniałeś, kim byłeś? Czyżbyś myślał, że sam to wszystko osiągnąłeś? Że sam żyjesz teraz w ten sposób? Dlaczego nie masz wiary? Dlaczego zaczynasz wątpić, kiedy zaczyna być wokół ciebie jakieś zamieszanie, kiedy zdaje ci się, że może zostałeś sam? A Pan przecież mówi, nigdy was nie opuszczę. Oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Dlaczego więc jesteście bojaźliwi? Te słowa były bardzo mocno do mnie skierowane. Wiem, bo wiem z praktyki, jak reaguję ja sam na to, co się dzieje dookoła, jak ciało zaczyna szukać swoich rozwiązań, chce się zabezpieczać, chce, chce robić jakieś rzeczy, żeby sobie zapewnić jakiś byt. Troszczy się o to, o tamto. A Pan Jezus mówi, nie troszczcie się o to. W Ewangelii Jana w szóstym rozdziale są też takie słowa <clears throat> od dwudziestego siódmego wiersza. Zabiegajcie nie o pokarm, który ginie, ale o pokarm, który trwa, o pokarm żywota wiecznego, który wam da Syn Człowieczy. Na nim bowiem położył Bóg Ojciec pieczęć swoją. I następnie pięćdziesiąty pierwszy wiersz. Ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Jeśli kto spożywać będzie ten chleb, żyć będzie na wieki. A chleb, który ja dam, to ciało moje, które ja oddam za żywot świata. I powiem wam, że miałem długo też problem z tym wersetem, ponieważ nie, nie mogłem zrozumieć, o co tu chodzi, ale Tak jak tu dalej jest napisane znowu w sześćdziesiątym trzecim wersecie, duch ożywia, ciało nic nie pomaga, słowa, które wam powiedziałem, które powiedziałem do was, są duchem i żywotem. A więc te słowa, które tu są napisane, cały ten, cały ten fragment tutaj, wiecie, co tu jest napisane, to nie są zwykłe literki poskładane w wyrazy i wyrazy w zdania, ale to są słowa, które są duchem i żywotem. Te słowa dają człowiekowi życie wieczne. Jeżeli jest w stanie człowiek przyjąć te słowa i zastosować, to zaczyna się cud, cud przemiany. Tak jak nie rozumiałem tego, że jak mam spożywać Pana Jezusa, a On przecież, On to wyjaśnia w duchowy sposób też w, trochę wcześniej, w czwartym rozdziale, kiedy, kiedy mówią do Niego uczniowie: Mistrzu, jedz, a On rzekł do nich: ja mam pokarm do jedzenia, o którym wy nie wiecie. Wtedy uczniowie mówili między sobą: czy kto przyniósł mu jeść? A Jezus rzekł do nich: moim pokarmem jest pełnić wolę tego, który mnie posłał i dokonać Jego dzieła. A naszym pokarmem jest karmić się Panem Jezusem. On jest naszym chlebem żywym, chlebem, który został posłany z nieba, tak jak Izraelici każdego dnia na pustyni zbierali mannę, którą Bóg im posyłał, tak my musimy każdego dnia przyjmować z nieba ten pokarm naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który właśnie jest dla nas tym, co daje nam to nowe życie. I to jest ważne właśnie, żeby to robić codziennie. Tak jak oni zbierali tą mannę codziennie, tak my potrzebujemy tego pokarmu każdego dnia. Nie to, że się najemy raz, czy na przykład jak tu przychodzimy na zgromadzenie, najemy się i później cały tydzień jesteśmy najedzeni. Potrzebujemy każdego dnia tego napełnienia. Jak ważna jest ta społeczność z Panem osobista w komorze, kiedy duch przybliża się do Pana, kiedy dusza jest przy Nim. Wiem, że właśnie tak jest jak w tym fragmencie z tą burzą, diabeł za wszelką cenę próbuje zwalczać naszą wiarę, próbuje zniszczyć nasze świadectwa, a Dawid też dużo pisze o tym w swoim psalmie sto dziewiętnastym.
<clears throat> Wiersz trzydziesty pierwszy. Przylgnąłem do świadectw Twoich, Panie. Później wiersz pięćdziesiąty dziewiąty. Zastanawiam się nad drogami moimi i zwracam kroki moje ku świadectwom Twoim. Później dziewięćdziesiąty piąty. Bezbożni czyhają na mnie, aby mnie zgubić, ale ja rozważam świadectwa Twoje. I to jest właśnie to, że kiedy jest ta burza, to my musimy mieć świadomość tego, kto jest naszym Bogiem, co On dla nas zrobił, że mamy te świadectwa, każdy, każdy z nas ma te świadectwa i cały czas starać się sercem być przy tym, nie dać się, tak jak Piotr, kiedy wszedł do tej wody, zobaczył, co się dzieje i zaczął tonąć. Pan mówi, nie bądźcie bojaźliwi, pamiętajcie o tych świadectwach. Dałem wam pokarm z nieba, dałem wam Jezusa Chrystusa, którym się możecie karmić, który was napełni tym wszystkim, co jest potrzebne, żebyście mogli zwyciężyć w tej wojnie, żebyście mogli być odważni, żebyście mogli być silni. On, wasz wódz, jest zwycięzcą. Jeżeli nim się karmicie, to i wy zwyciężycie. Ciało tu nic nie pomaga. Ciało przeszkadza, dlatego ci ludzie nie mogli zrozumieć Pana Jezusa, kiedy mówił do nich te słowa. Mówili, co to za mowa w ogóle? O czym On mówi? My tego nie rozumiemy, jak mamy zjeść Go? No oczywiście, przecież On nie mówił dosłownie, że mamy Go zjeść, tylko mamy to w, w duchowym sensie odbierać. Mamy to rozumieć tak, że On stał się właśnie tym chlebem dla nas i naszym pokarmem codziennym. Niech Pan pomoże nam, żebyśmy się właśnie z jak największym apetytem karmili tym pokarmem, bo nie ma lepszego pokarmu dla nas i bardziej niezbędnego. Dzięki Bogu naszemu, że dał nam Pana Jezusa i że On wszystko już uczynił. Byśmy tylko wytrwali przy Nim. Amen.